Niedźwiedzie udają się nad rzekę, gdzie pod starymi drzewami owocowymi szukają jabłek.
Internetowi masz dostęp do wszystkich informacji.
To może wpadłbyś do mnie i sprawdził, co ja mam w tym komputerze. Nauczysz mnie korzystać z internetu i tej poczty. Mogłabym wysłać do ciebie
Może powtórzymy angielski.
English for Beginners.
Para przesłania ci.
Pod dębem.
Wyślij SMS o treści „Wspieram” pod numer 72 165. To tylko 2 zł.
Groszy z rabatem aż 50%. Nie przegap takiej okazji. Masażer Wellneo jest lekki i wygodny w obsłudze.
Chronić przed dziećmi.
Zawsze kierowałem się głosem swojego serca.
Lepiej tańczyć. Po prostu ze mnie jako z mamy przykład wziąć. No nie bardzo wychodzi, ale zobaczymy.
Bo twój ból jest lepszy niż jej. Twój ból jest lepszy niż jej. Józef miał oj.
Lacalut Sensitive chroni przed nadwrażliwością zębów oraz wzmacnia szkliwo. Lacalut Sensitive. Ochrona wrażliwych zębów.
Pijmy zdrowie naszych pań! 100 lat!
A teraz wielki finał! Cała naprzód!
Stop przemocy, stop udręce, wojnie i chorobom stop. Stop globalne ocieplenie, z nieba pada.
3 tygodni po ukąszeniu. Ten rumień, o którym mówię, to przebarwiona na czerwono i z czasem rozszerzająca się taka obrączka, która w środku jest.
Bo tak już jest to zrobione, trąbą piją wodę słonie, słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup. No.
She'll even notice I'm around. Once we were. They unite our bones, and when they strike, we light up the world.
Przepraszam, czy mamy kontakt z panem senatorem Aleksandrem Pociejem?
Tato, wołają cię! Tak. Szybko, szybko.
Jedziemy z tematem. Poza tym takie luzy w kościele są, to se wjechał, co miał.
Nie ma problemu.
To jest mężczyzna, który zdaje sobie z tego sprawę, że ty dopiero czekasz na zmianę płci.
Tak.
Będziecie mieć jedno dziecko czy więcej?
I czujnik wstrząsu. Dość niewykrytych otarć i stłuczek. Od teraz twój samochód jest bezpieczny.
Z papieru. Z papieru. Z papieru. 8 lat podstawówki. 4 lata.